Witajcie! Prezentować Citroena C4. Samochód, który pochodzi z 2006 roku i wyposażony jest w naprawdę oszczędny silnik 1.6 HDI o mocy 90 koni mechanicznych. Samochód, który wyprzedził stylistycznie epokę. Auto, które ma na dzień dzisiejszy 15 lat, a ma rozwiązania technologiczne i wizualne, których nie powstydzą się dzisiaj nowoczesne samochody. Ale wracając do przodu samochodu, zwróćmy uwagę na kształt lamp, które zachodzą mocno na błotnik. Przód lampy przezroczysty, zachodzący mocno na bok samochodu. Na dole znajdziemy przeciwmgielne światła, a na grillu jeden długi znaczek idący przez całą długość samochodu. Maska przednia wykonana jest z aluminium, a błotniki boczne są plastikowe. Pozwala to zmniejszyć masę oraz zwiększyć dynamikę samochodu oraz zmniejszyć spalanie. Tego typu elementy na pewno zapewniają lepszą dynamikę i tak jak mówimy, spalanie na poziomie około 4 litrów. Z fajnych jeszcze elementów nie koroduje. Czy to maska aluminiowa, czy plastikowe elementy są mniej narażone na korozję, a plastik jest na tyle elastyczny, że jeżeli w mieście ktoś nam obije samochód drzwiami, nie powinno to spowodować uszkodzenia na samochodzie. Dodatkowo samochód z każdej strony ma czarne listwy, które zabezpieczają jak i zderzak, tak i bok przed obiciem. Fajnie też wyglądają lusterka zewnętrzne, które są w kolorze nadwozia. Wychodzą z czarnego elementu, zachodzą na bok, w nich znajdziemy też kierunkowskaz, a góra jest w kolorze lakieru. Idąc dalej, warto zwrócić uwagę na przetłoczenia. Przetłoczenia, które są modne dzisiaj w nowych samochodach. Przetłoczenie idące przez środek samochodu oraz tutaj na końcu grilla przez długość maski. Tak wygląda przód auta. Pokażę Wam, jak samochód wygląda od boku. Z boku auto również wygląda ładnie i nowocześnie. Nie widać tego, iż upłynęło 15 lat. Auto nadal prezentuje się elegancko. Warto właśnie zwrócić uwagę na czarne listwy na dole drzwi, zabezpieczające przed obiciem. W momencie, kiedy otworzymy drzwi, najbardziej wystającym elementem jest właśnie dolna krawędź drzwi. W związku z czym, jeżeli będziemy w garażu wysiadać w jakimś ciasnym parkingu, nie obijemy lakieru samochodu. Ponadto warto zwrócić uwagę na przeszklenie. Mamy tutaj tylną szybkę, która polepsza widoczność z tyłu oraz dodatkowo małą szybkę tutaj z przodu. I lusterka przesunięte nie w tym miejscu, a przesunięte na środek koło właśnie łączenia dwóch szyb. Wygląda to ładnie i nowocześnie, a lusterka mają nieregularny, ciekawy kształt. Dodatkowo nasz egzemplarz stoi na ładnych oponach letnich i felgach aluminiowych, które dodatkowo dodają uroku. Z tyłu samochodu designerzy się postarali. Znajdziemy tutaj czarny spoiler, w którym ukryty jest srebrny trzecie światło stop Oraz lampy, które mają bardzo nieregularny kształt. Zachodzą mocno do góry, w związku z czym w mieście między samochodami jest to dobrze widoczne. A ponadto zachodzą tutaj na błotnik w takim dziwnym kształcie. A tutaj znajdziemy dwa cieniutkie paski, które dodają elegancji. Ponadto na tylnym zderzaku też znajdziemy czarną listwę chroniącą przed obiciem, przed różnego rodzaju zarysowaniem, a na dole dodatkowo czarna wstawka z światłem cofania i przeciwmgielnym światłem tylnym, które dodatkowo też dają elegancji, a z daleka wyglądają do złudzenia jak dyfuzor. Ponadto, jeżeli chodzi o otwieranie bagażnika, naciskamy przez tylko dosłownie muśnięcie tego guziczka, a sam bagażnik, jak na auto klasy hatchback, jest duży i pojemny. Ponadto tylna kanapa jest dzielona, a z boku znajdziemy półeczki, w które możemy wrzucić gaśnicę czy trójkąt. No i źródło światła oczywiście z boku bagażnika. Lampy przednie mają ładny i ciekawy kształt. Zachodzą mocno na błotniku. Tu znajdziemy znaczek idący przez całą długość samochodu. Ciekawy kształt ma również dolna kratka wlotu powietrza, w której znajdują się światła przeciwmgielne. Lusterka są w kolorze nadwozia. Znajdziemy również czujnik temperatury, w związku z czym same podgrzewają się wtedy, kiedy temperatura spadnie poniżej, jak dobrze pamiętam, 5 stopni. Oraz jest tutaj ukryty kierunkowskaz. Na dole drzwi znajdziemy ładne, czarne listwy, które dodają uroku, dodatkowo zabezpieczają samochód przed porysowaniem. Znajdziemy ładny spoiler w kolorze czarnym, w którym ukryte jest trzecie światło stop. Lampy tylne zachodzą pod sam spoiler. Bagażnik jest duży i pojemny, spokojnie załaduje się tu czteroosobowa rodzina. Ponadto z boku znajdziemy wnęki na gaśnicę oraz trójkąt z jednej, jak i z drugiej strony. A z lewej strony znajduje się źródło światła. Tylna kanapa dodatkowo jest dzielona i składana, w związku z czym przestrzeń możemy powiększyć. Aby zamknąć tylną klapę, nie musimy brudzić rąk, chwytając za lakier. Mamy tu specjalną łapkę do zamykania klapy bagażnika. We wnętrzu Citroena C4 wygodnie usiądą nawet osoby o wyższym wzroście. Mam 1,85 m wzrostu, a nad głową mam naprawdę dużo, sporo wolnego miejsca, a na kolana mogę tutaj dosłownie fotel przesunąć jeszcze mocno do przodu. Dodatkowo, jeżeli chodzi o kierownicę, regulowana ona jest góra-dół, w związku z czym każdy kierowca jest w stanie wyregulować ją pod siebie. Fotel kierowcy również regulowany jest na wysokość, na zasadzie pompki.
Ciekawym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o Citroena, jest niezależnie kręcące się koło kierownicy od klaksonu. Zwróćmy uwagę, iż kierownica kręci się, a klakson oraz przyciski wielofunkcyjne zostają w miejscu. Jeżeli chodzi o wnętrze, znajdziemy tutaj dużo rarytasów, takich rozwiązań naprawdę nowoczesnych.
Gwiazdy ze stali i ze świata.
Znajduje się tu m.in. radio fabryczne wbudowane. Jest tu oczywiście klimatyzacja manualna. Całe radio i dane, takie jak temperatura zewnętrzna, godzina oraz data, wyświetlane są tutaj na wyświetlaczu cyfrowym na samym środku. Tutaj, jeżeli chodzi o zegary, nie znajdziemy klasycznych analogowych zegarów. Wszystko wyświetlane jest na konsoli środkowej, na cyfrowym wyświetlaczu. Czy to prędkość, czy temperatura, czy poziom paliwa, zasięg, dane komputera pokładowego, jak średnie spalanie, średnie prędkości, czasy podróży. Wszystko wyświetlane jest tutaj na cyfrowym wyświetlaczu. Wygląda to naprawdę ładnie, nowocześnie. Obrotomierz również mamy tutaj przy kierownicy, również cyfrowy, również wyświetlany właśnie elektronicznie. Zestaw wskaźników jest umiejscowiony tutaj z przodu na kierownicy. Autko też wyposażone jest w tempomat i sterowanie radiem z koła kierownicy, które możemy w wygodny sposób sterować właśnie tutaj na tej nieruchomej kierownicy, a klakson jest na zasadzie przycisków. Jeżeli chodzi o wnętrze, warto również zwrócić uwagę na kształty, na liczne przetłoczenia, na brązową, elegancko wyglądającą tutaj takie obszycie tego materiału, które w połączeniu z jasną kremową tapicerką i kremowym dołem dodają tutaj naprawdę elegancji i luksusu. Ponadto, czego nie dotkniemy, jest to wszystko miękkie i przyjemne. Wszystkie elementy, czy na drzwiach, czy właśnie na kokpicie, są miękkie i przyjemne w dotyku. Sam fotele są bardzo głębokie, mięciutkie i naprawdę takie delikatne, jeżeli chodzi o jazdę, bardzo komfortowe. Skrzynia oczywiście jest pięciobiegowa. Znajdziemy też tu liczne schowki. Znajdziemy półeczkę na drobne, na przykład do koszyka. Tu jest jeden schoweczek. Tu jest całe dane oczywiście od komputera pokładowego. Tutaj mamy z jednej, jak i z drugiej strony takie wysuwane schoweczki, na przykład na jakieś wizytówki, czy właśnie na jakieś drobiazgi. Tutaj mamy taką wnękę, gdzie możemy wrzucić portfel czy telefon. Pod nią znajduje się klapka z popielniczką. Tu jest miejsce na kubek z napojem, z kolejną wnęką. Tu mamy miejsce na kolejny kubek z napojem. Jest tutaj gniazdo 12 V, do którego możemy podłączyć na przykład nawigację czy ładowarkę do telefonu. A z tyłu po otwarciu znajdujemy kolejny duży i pojemny taki schoweczek, do którego pasażerowie z tyłu mogą wrzucić sobie wszystkie takie podręczne rzeczy. Po otwarciu zasłonek znajdziemy lusterko pod klapkami ukryte z jednej, jak i z drugiej strony. Z fajnych jeszcze rozwiązań, oczywiście szyby są elektrycznie sterowane. Jeżeli chodzi o fajne rozwiązania, które mi się bardzo podobają, to jest ta kierownica. To jest taki element, który naprawdę zwraca na siebie uwagę i w Citroenie to było chyba na dzień dzisiejszy żadna marka takiego rozwiązania nie zastosowała poza właśnie Citroenem. Fajnie też wyglądają zestawy wskaźników. Znajdziemy tutaj wyświetlacze pokazujące, ile osób i kto ma zapięte pasy. Czy to pasażerowie z tyłu, czy pasażerowie z przodu. Jeżeli nie zapną pasów, my tutaj dostaniemy informację, czy te pasy są zapięte, czy nie. Schowek po stronie pasażera jest duży i pojemny. Mamy też tutaj wyłącznik poduszki powietrznej pasażera, w związku z czym dzieci mogą być przewożone tyłem do kierunku jazdy. W schowku znajdziemy też ogrom schoweczków, takich mniejszych, większych. Mamy też miejsce na długopis. Sam schowek jest duży i klimatyzowany. Jest tutaj na górze pokrętło do właśnie włączenia klimatyzacji w schowku i miejsce wyprofilowane pod dużą butelkę z napojem. Więc możemy na dużą trasę wrzucić sobie tutaj napój i będziemy mieli go chłodnego, podczas gdy będziemy chcieli się napić. Ponadto do samochodu posiadam komplet książek serwisowych potwierdzających całą historię samochodu. Sam schowek jest wielki, a tu u góry jeszcze dodatkowo jest taka wnęka, do której książeczki powinny pasować dokładnie. To idealnie, idealnie pasują. Z boku też znajdziemy kolejne półeczki. Tu jest taka drobna półeczka na jakieś drobne, ale kobietom na pewno spodoba się haczyk. Mamy tutaj haczyk, który po naciśnięciu nam się otwiera i możemy torebkę zawiesić, że nie będzie nam się ona przewracała podczas jazdy. Tak samo mężczyźni, jeżeli zrobią drobne zakupy z na przykład kołaczykiem czy energy drinkiem, nie chcą, żeby się to wałęsało po samochodzie, wystarczy, że tą reklamówkę zawiesimy sobie na haczyku i będziemy mieli miejsce, w której. Z tyłu w Citroenie C4 znajdziemy naprawdę sporo miejsca. Tak jak prędzej wspomniałem, mam 1,85 m wzrostu, z przodu ustawiłem sobie fotel naprawdę na wygodnie, na całkowicie obniżonej pozycji. Tutaj mogę nogi spokojnie wsunąć pod fotel, a do fotela mam jeszcze dużo wolnego miejsca. Mogę się tu wygodnie i naprawdę fajnie rozłożyć. Co ciekawie, ładnie i ładnie elegancko wygląda, to czarne wstawki na oparciach foteli. Na pewno zabezpieczą tą jasną tapicerkę przed brudzeniem, jeżeli z tyłu będą jechały dzieci i będą ten fotel kopać, to ten czarny element na pewno przed tym zabezpiecza. Na środku znajdziemy duży schowek, do którego możemy wrzucić portfel bądź telefon. Znajduje się tu też miejsce na kubek z napojem, w związku z czym możemy postawić jakąś kawkę przy dłuższej trasie. Dodatkowo, co prawda nie ma w oparciach foteli takich ciekawych i praktycznych kieszonek, ale znajdziemy za to bardzo głębokie i duże kieszenie w boczkach drzwi, które na pewno zastąpią te przednie. Możemy tutaj wrzucić portfel, telefon, jak i wszystkie podręczne rzeczy, bo są naprawdę pojemne. Na drzwiach znajdziemy ładne przetoczenia. Góra jest czarna, dół jest elegancki, kremowy. Po to połączeniu to bardzo fajnie wygląda, a dodatkowo tu, gdzie jest klamka, jest takie jakby wybrzuszenie, które obszyte jest takim brązowym, miękkim w dotyku elementem. Wygląda to ładnie i bardzo elegancko. Po sufitce znajdziemy łapkę, która powoli wraca. Jest tak przetłoczona, że możemy tutaj zawiesić haczyk z koszulą. Ponadto Z tyłu znajdziemy dodatkowe źródło światła, że pasażerowie siedzący z tyłu, chcący przeczytać sobie książkę, znowu spokojnie mogą to swoje źródło światła oświecić. Nad głową też mam jeszcze około 2 palce wolnego miejsca, a kanapa tylna jest równie wygodna jak przednie fotele. Jest bardzo miękka, bardzo przyjemna i głęboko człowiek do niej siada. Ponadto znajdziemy tutaj zaczepy Isofix, więc możemy podłączyć fotelik dziecięcy w bardzo bezpieczny sposób. Z fajnych jeszcze rozwiązań pod względem bezpieczeństwa są tutaj boczne poduszki powietrzne oraz poduszki przednie, które dodatkowo zwiększają bezpieczeństwo. Jeżeli chodzi o tył samochodu, tak jak prędzej wspomniałem, spokojnie usiądą tutaj 4 osoby, znaczy o tył, o samochód, spokojnie usiądą tutaj wygodnie 4 osoby, nawet na dłuższą trasę, a bagażnik jest na tyle pojemny, że spokojnie taka czteroosobowa rodzina załaduje się nawet na dłuższy wyjazd. Jeżeli chodzi jeszcze o wnętrze, mamy też regulację wysokości pasów przednich, w związku z czym kierowca i pasażer przedni mogą sobie te pasy pod siebie wyregulować. Co prawda nie występuje to we wszystkich samochodach, w związku z czym zwracam na to uwagę, bo wpływa to na bezpieczeństwo jazdy, jak i podróży. Dla osób lubiących nagłośnienie warto również zwrócić uwagę na nagłośnienie. Jest tu fabryczne, oryginalne radio, ale z przodu w kokpicie znajdziemy głośniki wysokotonowe, w drzwiach są średniotonowe, tutaj też z tyłu są głośniczki w drzwiach i gra to naprawdę przyjemnie, ładnie. Jeżeli ktoś lubi głośniej posłuchać muzyki, na pewno w Citroenie jakość tego nagłośnienia przypadnie mu do gustu. Warto zwrócić uwagę na wyświetlacze cyfrowe, które wyglądają ładnie i elegancko. Z tyłu miejsca jest sporo, a w oparciach foteli znajdziemy ładne czarne wstawki. Drzwi również są trzykolorowe. Na dole jest ładny kremowy dodatek z dużym, naprawdę głębokim schowkiem, a u góry takie brązowe przetłoczenie. W tylnych fotelach znajdziemy zaczepy Isofix. Tutaj znajdziemy miejsce na kubek z napojem oraz duży i pojemny schoweczek. Boczki przednich drzwi są w ciekawy sposób wyprofilowane. Również znajdziemy tutaj połączenie trzech kolorów: brązu, kremu oraz czarnego. Warto zwrócić uwagę na kształt tych drzwi. Znajdziemy tutaj dwa schowki, jeden większy i drugi mniejszy. W kokpicie znajdziemy też schowki wysuwające się po naciśnięciu. Sam kokpit też obszyty jest taką właśnie brązowym materiałem, który naprawdę ładnie wygląda i jest delikatny w dotyku.
Na środku znajdziemy wyświetlacz pokazujący wszystkie dane komputera pokładowego, jak na przykład średnie spalanie, średnie prędkości, czasy podróży. Znajduje się też przycisk do centralnego zamka i świateł awaryjnych. Poniżej jest półeczka u góry. Tutaj znajduje się fabryczne radio, panel do klimatyzacji, popielniczka i taka wnęka. Tu jest ten haczyk, o którym prędzej wspominałem, na torebkę. Tu są kolejne półeczki, takie malutkie. Miejsce na kubek z napojem, gniazdo 12 V. Fotele obszyte są welurem i są miękkie, głębokie i bardzo wygodne. Schowek po stronie pasażera jest duży i głęboki. Znajdziemy tutaj liczne półeczki, schowki, miejsce na książeczkę. Tu jest też wyłącznik poduszki powietrznej pasażera, jakbyśmy dziecko chcieli przewozić do kierunku jazdy. I tam jest takie pokrętło do włączenia klimatyzowanego schowka. Pod fotelem pasażera znajdziemy miejsce na gaśnicę. W fotelu kierowcy również znajdziemy mały schoweczek oraz rączkę do regulacji wysokości fotela. Szyby przednie sterowane są elektrycznie. A po lewej stronie również znajdziemy otwierany schoweczek. Lusterka mają ciekawy, nieregularny kształt. Kierownica kręci się niezależnie od wnętrza. Warto również zwrócić uwagę na zużycie kierownicy. Autko ma 260 tysięcy, a wygląda dosłownie jak nowa. Na kierownicy znajdziemy przyciski do sterowania tempomatem oraz sterowanie radiem. Ponad kierownicą znajdziemy miejsce, gdzie jest zestaw wskaźników oraz cyfrowy obrotomierz. Na filmie wygląda, jakby on mrugał, ale to jest tylko efekt kamery. Na konsoli środkowej znajdziemy cyfrowy wyświetlacz pokazujący prędkość, poziom paliwa, przejechane kilometry, temperaturę i wszystkie podstawowe dane. W zasłonkach przeciwsłonecznych znajdziemy ukryte lusterko pod klapką. Pod maską znajdziemy ekonomiczny i bardzo oszczędny silnik diesla 1.6 HDI, który na trasie potrafi zejść poniżej 4 litrów. Dostęp do płynów jest dobry. Wszystkie zbiorniczki są umiejscowione w widocznym miejscu, a akumulator bez problemu jesteśmy w stanie wyciągnąć czy podładować. Aby wymienić żarówkę, też tutaj nie będziemy mieli problemu. Wystarczy ściągnąć boczną osłonę i mamy dojście do żarówek. Naprawdę dobre dojście.